Hej, witam Was bardzo cieplutko. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o trzech naturalnych mydłach, które ostatnio stosuję w swojej pielęgnacji i którymi jestem zauroczona, zachwycona i będę Wam je polecać. Pierwsze jest to czarne mydło marokańskie, kupione w takim sklepie ze zdrową żywnością, pojemność dwieście gram, cena dwadzieścia pięć złotych. Jest to sto procent naturalny produkt, konsystencja jest taka galaretowato-glutkowata, kolor zielony, zapach niekoniecznie ładny, taki specyficzny, ale nie zwracamy uwagi na zapach, tylko na działanie tego produktu, a działanie jest rewelacyjne. Także to, co robi to mydełko z naszą skórą twarzy, jest genialne, jest to mistrzostwo świata. Także jest to produkt wytworzony z czarnych oliwek i z oleju oliwnego. Zawiera bardzo dużą ilość witaminy E, która jest witaminą młodości. Jest świetnym antyoksydantem. Jest przeznaczony do pielęgnacji każdego rodzaju skóry. Ja mam skórę suchą i u mnie się sprawdza doskonale. Jest również przeznaczony do skóry trądzikowej, do skóry wrażliwej. Reguluje wydzielanie sebum. Świetnie oczyszcza, regeneruje naszą skórę. Nie zapycha naszych porów i nawilża, a przy okazji usuwa martwe komórki naskórka. Czyli ja stosuję to mydło do codziennego mycia twarzy, ale można stosować je również dwa razy w tygodniu do peelingu enzymatycznego, nakładając na pięć minut mydełko i po pięciu minutach zmywamy. Skóra jest gładka, jedwabiście, delikatna, mięciutka i wspaniale odżywiona. Także to mydło jest świetne, bardzo wydajne, polecam, polecam, polecam. Drugie mydło to jest czarne mydło Babuszki Agafii i to jest mydło naturalne, wyprodukowane na bazie trzydziestu siedmiu ziół, między innymi w skład jego wchodzi krwawnik pospolity, pokrzywa, rumianek, mydlnica, szałwia, lukrecja, wosk pszczeli. I to mydełko Jest koloru brązowego, brązowo-czarnego. Konsystencja również taka y, żelowata. Wydajność niesamowita i y, niesamowity, piękny zapach. Zapach kwiatowy, y, łąkowy, przepiękny. W środku po otworzeniu pudełeczka y, znajdujemy taki brzozowy listek. Czarny kolor tego mydła y, jest, y, za, to mydło zawdzięcza czarny kolor dziegciowi i czadze brzozowej. Dziegieć jest to taka smolista substancja powstająca w wyniku suchej destylacji drewna i kory. Właśnie dziegieć stosowany jest przy łuszczycy, ma działanie przeciw grzybicze, przeciwbakteryjne. I czaga brzozowa jest to właśnie narośl taka na brzozie, grzyb, który ma również działanie antyseptyczne i oczyszczające. Także to mydełko jest doskonałe do mycia ciała i do mycia włosów. Ja stosuję go do mycia włosów. Jest ono doskonałe, pozostawia piękny zapach. I cena jego to jest dwadzieścia pięć złotych za pięćset mililitrów, ale w sklepach internetowych widziałam, że cena tego mydełka nawet dochodzi do czterdziestu złotych. I trzecie mydełko, trzydzieści mililitrów, mydło cedrowe Babuszki Agafii. Konsystencja również jest podobna, kolor taki brązowawy. Zapach już tutaj taki, yy, powiedziałabym, mydlany, ale przyjemny. I ja używam tego mydła do mycia yy, włosów. Ono jest przeznaczone również do mycia yy, skóry całego yy, ciała. I to mydło zawiera również wyciągi yy, z ziół i różne oleje, między innymi olej z drzewa cedrowego, yy, który zawiera yy, bardzo dużą ilość witaminy E, witaminy F i mnóstwo minerałów. Regeneruje nasze włosy, odżywia nasze cebulki, wzmacnia. I ja z tego względu, że właśnie tutaj był taki opis, że doskonale wpływa na kondycję naszych włosów, zakupiłam to mydło w celu mycia skóry głowy i włosów zamiast szamponu i doskonale ono się sprawdza. Po stosowaniu jakimś miesięcznym stwierdziłam, że moje włosy mniej mi wypadają. Także są to... Aha, i powie, nie powiedziałam jeszcze, że za pojemność trzysta mililitrów zapłaciłam dwanaście złotych.
Są to trzy mydła, z których jestem zadowolona i na pewno do nich wrócę. Będę chciała jeszcze chyba mm, spróbować takie mydło kwiatowe, które jest takie białe, i mydło miodowe. Jest też mydło dziegciowe, ale ono chyba nie ma ładnego zapachu. Także polecam Wam te mydełka. Jeżeli któraś z Was miała to mydło, to podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami, czy tak samo jesteście zadowolone z tych mydełek, czy u Was się sprawdziły, czy, czy może się nie sprawdziły. Także dziękuję za, Wam za chwilę uwagi i do następnego spotkania. Pa!